Siemanko, pokazuję Wam wagę, która się idealnie nadaje do ważenia rolek. Znajdziecie ją na Allegro. Cyk, cztery sześć gram, nie kłamię. Ściągnę, położę cztery sześć, tak. Polecam szczerze, bo mam już kupę lat i elegancko działa. Jeśli macie w zestawie gdzieś rolki typu sześć gram, siedem gram i są za ciężkie, to bez problemu możecie sobie je zmniejszyć, wkręcając w imadło, na przykład wiertło. Zakładacie rolkę, odpalacie kątówkę z listkowym papierem ściernym i powoli ją zeskrobujecie. Szlifując kręci się, wiadomo. Przy okazji się kręci ten i się ściera powoli. I co troszkę szlifniecie, ważycie sobie wagą gramową, która się przydaje. Ja tak robię już od, nie wiem, od paru lat, bo mam trochę tych rolek za ciężkich. I z cztery sześć gram zrobię teraz cztery trzy grama, bo jak założyłem sprężynę nową niebieską, to ciężko ma się przebić na wyższe obroty. Czas operacyjny szlifowania około dwudziestu minut. Rolki się przy okazji wyczyściły. cztery trzy grama. Jak znalazł. No i znowu jakiś czas sobie polatam, bez kupowania następnych. Także polecam tą metodę. I to chyba wsio. Wpadać na forum, skakać po YouTube. Jest co oglądać, poradników dużo. Jak coś brakuje, dajcie znać. To jak się uda, to coś tam sklepie. No, kciuk w górę. Subskrybuj. Nara. Do zobaczenia.